Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie. Posłuchajcie. Już kolejny raz pani Kaja Godek została zaatakowana przez 16 dewiantów. Na jej stronie na Facebooku znajdujemy oto taki wpis. Dziś kolejna odsłona procesu, który założyło mi 16 gejów za to, że powiedziałam w Polsce słowo zboczenie oraz wskazywałam na związek z wykorzystaniem seksualnym dzieci. Jestem na etapie wykazywania legitymacji czynnej do procesu. W dużym skrócie 16 powodów próbuję udowodnić, że słowo o gejach ich dotyczą, czyli muszą wykazać, że są gejami. No i zeznają, pamiętając, co się działo na poprzedniej rozprawie, wzięłam z rana środki przeciw torsjom, bo rozumowo jestem w stanie uznać, że to, co się dzieje na procesie, jest niezbędne, ale na poziomie odruchu fizycznego znoszę te zeznania bardzo źle, czemu w sumie trudno się dziwić. To nie oni są poszkodowani, tylko ja, bo muszę tego słuchać i wytrzymywać 16 razy. Proszę Państwa o modlitwę, żebym dała radę. Jestem wrażliwa na takie treści i bardzo mi trudno zapanować nad mdłościami. No tak, dziś niemoralność stało się normą, a moralność jest karana. Mamy nadzieję, że sąd w Polsce, w cudzysłowiu polski, zdaje sobie z tego sprawę, że w Polsce w konstytucji jest uznana wiara chrześcijańska, katolicka. Mam nadzieję, że sąd, który pewnie jest niedouczony, niedokształcony do końca, zapozna się z konstytucją z Parczewa, gdzie Sejm Polski i Episkopat przyjęli dokumenty Soboru Trydenckiego o moralności w narodzie polskim. Przypominamy tu również sądowi, że Polska na Chrzcie Świętym została zrodzona z krzyża i nasza wiara jest chrześcijańska, katolicka. I wszystkie wartości są kierowane na pierwszym miejscu poprzez Ewangelię, którą uznał Sejm i Episkopat Polski.
Nasza wiara jest katolicka i chrześcijańska. Najwyższym prawem katolika jest prawo Boże, które jest uznane przez Sejm Polski i Episkopat Polski. Jak podaje święty Paweł, biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii i gdybym głosił inną Ewangelię, czyli mieszał brud z czystością, niemoralność z moralnością. Biada mi za to. A nauka głupstwem jest dla tych, którzy już dawno zapisani są na stracenie, czyli potępienie. Dlatego dziś sam święty Paweł przypomina sądowi w Polsce, że najwyższe prawo jest Boże. A jeżeli chodzi o te słowa, to proszę sobie posłuchać, co mówi list do Rzymian. Podobnie też i mężczyźni, porzuciwszy normalne życie, współżycie z kobietą, zapałali nawzajem żądzą ku sobie. Mężczyźni z mężczyznami uprawiają bezwstyd na samych sobie. Ponieśli karę za swoje zboczenie, mówi święty Paweł, zboczenie. Nie uciszycie głosu Ewangelii. Dlatego jeśli sąd nie uzna sprawiedliwego wyroku, niech pamięta, że wystąpił przeciw wierze katolickiej, chrześcijańskiej zarejestrowanej w Konstytucji Narodu Polskiego. Taka jest nasza wiara. Jeśli mówią o tych LGBT i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego jasno nie powiecie, ludzie? Kim oni są tak naprawdę? Ten skrót to jest obrzydliwość wielka. Jest to Sodoma i Gomora. Jak można mówić i dawać dzieci nasze pod opiekę takich ludzi? Lesbijki, geje, biseksualiści, transwestyci, o kuj już nie wspomnę. No jak ci ludzie wystąpili sami przeciw Bogu, jak podaje same Pismo Święte, że za swoje zboczenia zostali potępieni, nie ujrzą Królestwa Bożego. Dlatego, pani Kaja, stając w obronie naszych dzieci, Bierze czynny udział o ich zbawienie, czego niestety dziś episkopat tak bardzo słabo robi. Księża tak bardzo słabo to robią. Pani Kaju, niech się pani nie martwi. Cała Polska jest za panią i prawo Ewangelii, prawo państwowe jest za panią. Cała konstytucja. Choć okrojona, ale jednak działo. A my będziemy przygotowywać nie tylko prawnie, ale jak również ewangelicznie, po katolicku. Co Bóg mówi o zboczeńcach i tych, którzy do tego doprowadzają. Tych, którzy im sprzyjają. Jeżeli sądy sprzyjają dziś zboczeńcom, a moralnym ludziom, moralnych ludzi karzą. No cóż, to kim są dziś ci sędziowie? Bracia i siostry w Chrystusie Panu, módlcie się za panią Kaję. Módlcie się o ochronę do Najświętszej Maryi Panny i świętego Michała Archanioła przed wszystkimi zboczeńcami, którzy ją dzisiaj atakują. Te słowo jest użyte w Ewangelii i tego nam nikt nie zabroni mówić, bo to jest określenie pewnych grup ludzi. Takie filmy są niewygodne dla YouTube, my wiemy. Pytanie zachodzi jeszcze tak przy okazji, kim są weryfikatorzy, jakiego wyznania, którzy taką prawdę nawet ewangeliczną usuwają? Ile razy to było? Bo co, to są słowa nienawiści? A od kiedy to prawda jest nienawiścią? To wy jesteście największymi antysemitami, antypolonistami i antykatolikami, usuwając prawdę, którą czytamy z Ewangelii. Powinno was się podać do sądu tak samo. My, prawych, moralnych ludzi. To, co Bóg ukształtował w łonie matek, jak mówi sam, ukształtowałem cię w łonie matki, jeszcze ciebie nie było. Wystąpiliście wszyscy przeciw Bogu i wszyscy będziecie srogo ukarani. Tak jest zapisane. Koniec i kropka. Wieczne potępienie, wieczne cierpienie, męki takie, jakie sobie nawet tego nie wyobrażacie.
Ogień wieczny jest zapisany. Także pani Kaju, z tego miejsca mówimy tutaj, cała Polska, jesteśmy z panią, za życiem, za moralnością. I będziemy na każdym kroku o tym mówić i będziemy występować przeciw demonom, które są szatan dzisiaj zesłał na naród polski. Bracia i siostry, brońcie życia, moralności, brońcie krzyża i Ewangelii. I módlcie się do Najświętszej Maryi Panny, a do świętego Michała Archanioła o sprawiedliwość. O sprawiedliwość. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna. Do Syna!